So get up. Let's start a riot. A riot. Let's start a riot. Let's start a riot. A riot. Let's start a riot.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Krupier i ponownie jest ze mną Nitrus.
Cześć, witajcie.
No i kontynuujemy planszę, tym razem zagramy sobie w jedną po prostu planszę, nie będziemy od razu kilku przechodzić naraz, żeby odcinek nie trwał znowu godzinę. Także zaczynamy tutaj, gdzie skończyliśmy, także prowadź Nitrus. No. Co będę kolejnego?
Mapa się nazywa Nie ma się gdzie ukryć, czyli No Place to Hide.
Nie ma się gdzie ukryć. O, tu jest już gnar pierwszy i drugi zarazem.
No już mi nie. Dobra.
Dobra, mamy tutaj zdrowie. To jest chyba wszystko, jak mi się wydaje. Uważaj.
O, clear, nie skoczył nogami. No fajnie.
Dobra, udało mi się tutaj go zlikwidować. Kurde, mocne są, prawie że na strzała idziesz od nich.
No.
No tak, no tak jak mówiłem. Ostatnio też jak grałem, to też zaraz padałem na raz. A, to już poszedłeś dalej.
No jak, na normalnym na raz podałeś? Co ty gadasz?
Ja ci mówię. Jak na normalnym?
No ty na normalnym grasz, tak? W tym.
Yy, nie, na normalnym, na normalnej grze, tak wiesz, na singlu to gram na, na Siriusie.
Aha. Aha, no tak. Dobra, nie ogarnąłem.
Okej, spoko. Czekaj, bo muszę zmienić broń.
Ukryty pancerz, zdrowie.
Pancerz plus pięć. Tutaj po lewej ktoś był, a już widzę. Nie, jest tam dalej.
Dobra, idź od tamtej, ja tu pójdę po z prawej.
Karabin szturmowy. Dobra, to ja idę tutaj z lewej zobaczyć, co tu jest.
Dobra, tu.
No tutaj mam małą imprezę. Ja jeszcze przeładować.
No jeszcze oczyściłem podwórko.
A powiem ci, że ja ich wyczułem, wiesz? Jak czasami tam wychodziłem, to ich wyczułem.
No ich trzeba właśnie wyczuć, nie?
Leż.
Tak oni cały czas robią.
No bo oni tak, wiesz, strzelą, strzelą, strzelą i jest taka chwila przerwy i dopiero.
Tu masz działka, to uważaj, bo tak padniesz, nie? Jak tam za daleko wyjdziesz.
Jak tu trzeba się poruszać?
No E musisz, o, teraz włączymy. Fajnie ich pozabija. A nie, wyłączyłem i nie mogę włączyć. Dobra.
Poważna bomba teraz by się przydała.
Co ty, no, no słaby. Za słabi oni są. Ale zaraz padnę.
Dobra, biorę. Biorę szturmowy.
No padnę zaraz. No już padnę.
No to mogłeś tro troszeczkę cofnąć.
Dobra, postawię.
Dobra, daliśmy radę.
Tylko nie wiem, czemu to działko się nie chciało włączyć, nie?
Czy tu coś z lewej?
Zawsze można ponownie je odpalić.
Mm. No tu nic nie ma. Ja szukam jakichś tutaj właśnie ukrytych rzeczy. Nic nie ma.
No jak grałem w singlu, znalazłem dużo, ale już nie pamiętam.
Oj, tutaj dzia... Tak jest. Walka wręcz. Oj, tutaj są te lasery. Wiesz co, tutaj chyba... Aj, kurde, dobra.
Dobra, pająków od cholery.
Wiesz co, chyba tutaj coś znalazłem.
No czekaj, zaraz zobaczę, ci powiem.
Ale nie, dobra, to nie był żaden sekret. Tutaj, wiesz? Rozwaliłem. Ty jesteś... Chyba się do mnie idziesz. A, dobra, widzę cię tam, widzę już. Nie, to nie był żaden sekret, także okej.
Dobra, tu włączam.
Tu coś jest?
Dwa armora.
Pancerz tylko. Tutaj jeszcze jest tobie.
No nie wiem, nie wiem, gdzie te sekrety są.
Nie, tutaj... Wiesz, za jakimiś skrzynkami nawet jakiś mini sekret może się znaleźć, nie?
Nie, nie, co ty. Dobra, tu he, pojedyncze armory.
Dwa.
Dobra, tu wyłączam.
Okej. Droga wolna. Coś tu we mnie strz... Ach, tu był za tobą. A już nie mam broń. Aha, nie mam tej amunicji.
Nie lubię tej mapy, nudna jest.
O, to wiadomo, no. Początki są zawsze ciężkie.
Dobra.
Dobra, tu coś... Nic tutaj nie ma.
Nic nie ma, nic kompletnie.
Okej, tutaj już jest zlikwidowany.
Dobra, tu jeszcze idą kolejne.
Tu już wręcz. Tutaj to samo, tam nie wiem, czy tam gdzieś jest włącznik z twojej strony, a tam też by się przydało to wyłączyć.
Nie, niepotrzebnie to odpalasz.
A, już dobra, już.
Aj, padłem, dobra. Się wychyliłem za bardzo. No ale...
A, i znowu, nie?
A nie odradzam je przy tym, chamsko. Dobra.
No, no. Czekaj, gdzieś tu musi być wyłącznik.
Ja wiem, zaraz go znajdę.
Więc muszę...
Dobra, tu jest wieżyczka, to tu naokoło trzeba teraz iść.
Masz gdzieś ten?
Nie, zaraz znajdę. Dobra, się trzeba cofnąć kawałek.
No właśnie tutaj, tutaj, tu, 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 tu chyba gdzieś.
Nie no, tu, tutaj to nic. Nic nie skuramy. Tutaj. No nie, nie wiem, czekaj.
O, czekaj, no gdzieś musi tu być.
Amunicja do strzelby. No gdzieś musi tu być.
Dobra, zaraz ogarnę. Dobra, to mi nie wyszło.
Wieżyczka. Aha, zmieniła.
Wiem, bo tam próbowałem wbiec.
No, no.
Nie wiem, czekaj. Moment.
Czekaj, tutaj widzę jakieś ukryte przejście. Aj, nie udało się niczego tu znaleźć. Aha, to jest to samo.
Dobra. Znalazłem pancerz.
Ja tutaj też znalazłem życie.
No cóż. No. Gnary słyszę na ciebie biegną.
No, no, i pająki. Ale to już sobie poradziłem. Co to tam na ścianie wybiegło? Jakiś inny potwór.
O, ogarnąłeś już te te, tak?
Yy, tak, tak, tam z tamtej strony ogarnąłem.
Dobra, to teraz...
Tylko szukam tutaj z tej strony... Dobra, znalazłem, wiesz? Bo jest. Wyłączyłem.
Dobra, to już...
Mamy kolejny napis. Co na tym? Ziemia to nasza ojczyzna. Walczymy za ojczyznę.
No.
Tak jest, walczymy za ojczyznę.
Egipskie przypisy mądrości. Tylko ja ci teraz znaleźć nie mogę ogólnie.
Ja jestem przy tym, yy, gdzie był ten laser, wiesz? Na tym tutaj podwórku.
Dobra, dobra, no, dobrze, już cię widzę.
Aj, kurde, nie zauważyłem, tu z tyłu był.
Pająk cię zabił.
No, z tyłu był, wiesz? Gdzieś jeszcze we mnie strzelił.
O, tu był sekret, pamiętam. Nie pamiętam, jak to się chodziło.
Gdzieś tutaj? A kurde, ty mały.
Ty mały chuju. Y no, nie pamiętam, jak się chodziło, wiesz?
Tutaj? Zobacz. Zobacz, tutaj chyba gdzie jestem.
Gdzie?
Zobacz.
No, czekaj.
No tu u góry, no cofnij się, dobrze szedłeś. Widzisz? Jestem u góry.
Na budynku, no, no, no. Może...
No jest, skoczyłem. Ale tutaj... O!
No jest wyrzutnia rakiet, musisz teraz zniszczyć tą ścianę.
Sekret... Którą?
No tą, przed którą jesteś, no bo jak masz wyjść?
O kurwa. <laughs> Tą?
Zabiłeś się.
No. Nie wiedziałem, którą... Nie no. Którą?
No i dobrze, no zniszczyłeś, chodź. Tam są śmieci.
Aha, tu jest, dobra, dobra.
Tak się stało.
Tylko po prostu... Nie, odrzut, odrzut mnie zabił. Czekaj, czekaj, tu coś mamy.
Tam życie już pojedyncze i armor.
Coś mnie uderzyło. Tam jest, kurde, skubany. Na ścianie siedział.
Uważaj, laser, znowu nie uciekł.
Gdzie jest laser?
No tam dałeś. Tu.
Dobra, widzę.
Tu musisz w tą ulicę przejść, o, dokładnie.
Tutaj coś jest? Nie ma.
Kurde, próbuję na chama, mi nie wychodzi.
<laughs>
A nie, tu jest dobra, to trzeba ogień.
Dobra, czekaj, zmienię sobie tutaj. Też mam mało amunicji. Dobra, tutaj nic nie ma. Tu jest ten śpiący pająk, tutaj go nie budzimy.
Apteczkę.
Tutaj to samo.
Dobra.
Dobra, amunicja do szturmowego. Plus dziesięć do zdrowia. Tu jest gdzieś chyba ten laser, co nie? Nie, czy my już go ominęliśmy?
Wszędzie, ta mapa się właśnie opiera na tych głupich działkach, nie?
Dobra, zobaczmy, co tu, tu pisze.
O, tu będzie już początek z helikopterem.
A, już nie widziałem. Coś było jest i nie zauważyłem. Quinn, jestem przy śmigłowcu, Gareta nie ma.
Nie, powinieneś ogarnąć te mapy, wiesz, bo jak nagrywasz filmik, to powinieneś pierwszy z przodu iść ogólnie, nie? I gonisz.
No, ale wiesz, to jest kooperacja, także wiesz, współpracujemy tutaj, nie? Pokazuję tak jakby, no, część tego, no jakbyś ty nagrywał, no to byś pokazywał tą twoją perspektywę.
Dobra, teraz zdecydujemy, nie?
Co my tutaj... Co tutaj mamy?
Uciekamy teraz, znaczy trzeba tutaj szukać drogi dalszej, nie?
Aha, tu nie walimy tego.
Go nie zabijesz teraz.
Dobra. Jestem tutaj na lewej.
A nie, teraz możemy go, ej, rakietami go, ale nie, dobra, nie ma życia.
Nie, nie.
Nie możemy.
Właśnie. Dobra, jesteśmy tutaj. Ja idę na lewo zobaczyć. Oprócz życia jak na razie tu nic nie widzę. Szedłem do góry.
Nie, nie, tu gdzieś było przejście, wiesz?
No, tutaj byliśmy.
Tu.
Czyli tu jest to podwórko. Tu jest ten plac.
Na tym placu, wiesz? Musi.
Gdzieś na tym placu, no ja tam wracam na ten plac. Zobaczę jeszcze raz, co tutaj pisało. Nie doczytałem.
Dobra, nieważne.
Jest jeszcze nadzieja. Dobra. Ale ty mi uciekłeś.
No, mam drogę, chodź.
Idę przez ten plac. Nie wiem czy... A, dobrze, idę, dobrze.
Dobra, jesteś?
No, no, już biegnę, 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 biegnę.
Chodź. Chodzisz do mnie. Yy, dobra.
Dobra, widzę cię. Jesteś, dobra.
Śmigamy w placu.
Tu nic nie ma. Tu jest, widzę, czysto jak na razie. Nara słyszę. Za tobą tu był jeden koleżka i tam był drugi. Ja sobie zbieram amunicję, wiesz. Ja chcę tam...
Ja mam dużo, ja tam nie narzekam.
Ja tam szturmowym chcę później cisnąć, ale ja mam trzydzieści jeden kurde naboi, także...
No.
Gdzieś tutaj się ko... Aj!
No.
Headshot. Ale na laser bym trafił, tu uważaj. Już tam cię...
Czekaj, gdzie... Oj, kurde, wieżyczka. A tak byłem, kurde, schowany. A teraz faktycznie mam tego dużo. O nie, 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 nie! Ach, kurde, blisko było. Czekaj, gdzie ty jesteś? Gdzieś ty polas. A wieżyczka we mnie strzelała, ale się coś jej nie udało. O. Wyłączyłem, włączyłem, bo wyłączyłem.
No mnie już siekło lekko, zaraz padnę, nie?
O. Skąd wy tutaj?
Dobra, nie padłem.
Skąd ci, kurde, się tutaj narysowali? A tutaj mam pancerz. Tutaj nic. Tutaj coś we mnie strzelało. O, ty.
To ja strzelam w tego, w pająka.
Kurde, działko.
Dobra, tam działka są.
Tutaj szturmowy. O, teraz mam nawet... Mam trochę tej amunicji. Trochę zdrowia.
Skąd do strzela?
A, a tu jest działko wyłączone, dobra.
A tu. Brakuje mi tych gnarów z poprzednich części, ci powiem.
Pancerz.
Fajny był.
No. Wiesz, na jednych, no ten...
Dwunożne był.
Dwunożny, tak. O Jezu, w złą stronę poszedłem. Nie w tym kierunku chciałem pójść. O Jezu. A, tutaj jest. Czekaj, ty jesteś... No nie wiem gdzie.
No, dalej jestem.
No troszkę dalej, ale czekaj, bo tu działko jest. Muszę to jakoś ominąć. Ja widzę, mniej więcej wiem, gdzie ty poszedłeś, ale tu są dwa działka.
No ja ją minąłem, tam miałeś drogę po prawej bodajże.
Dobra, walę na pałę, może <laughs> się uda. Nie udało się. No, naprawdę.
Dobra, wyłączyłem jedno.
No. Dobra, zrobię reloading szybki. Tutaj z leveli wszystko, z lewej wszystko wyczyszczone. Dobra, idziemy tu w prawo, co?
No innej opcji nie ma. Nie strzelaj tu, te pająki cholerne są, nie?
No nie, dobra.
Nie chcę się z nimi
No, spoko, spoko. Dobra, idę od tej strony.
Dobra, gnary tam chodzą, uważaj, nie?
Gdzie?
Tutaj.
Czekaj, tu coś jeszcze jest? Zdrowie plus dziesięć.
Schowały. O jest, no chodź tu.
Czekaj, no szukam tutaj, patrzę. Czy nic tutaj nie ma.
Arachnoid, a nie gnar, sorry, pomyliłem się.
<laughs> Aj, kurde, dwa zabiłem i musiał mnie trzeci zabić. Życie się pojawiło.
No, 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 to już dawno.
Kogo tutaj to jest życie?
Dobra, on do nas strzela teraz. Albo Arachnoid, bo to były dwa, pamiętam. Dobra, nie, nie widzę go.
Ja, to helikopter do nas strzela.
A, tu jest Arachnoid, kurde.
To był helikopter.
Tu uważaj, bo tu jest ładny nalot ogólnie, nie? Od cholery ich tu.
Aj, kurde, nie, ten helikopter. Czekaj, czekaj, muszę się tak...
Się nie ujadaj, nie masz szans. Bo to życie, życie jest zablokowane, nie?
No.
Na razie.
Właśnie widzę. Jest tu.
Pamiętam, na normalnym grałem, to się męczyłem tu z tą mapą, bo... A jak na tym, na Siriusie to nic, nie?
Tak?
No.
Tam... Arachnoid uciekł. Trochę się cofnął, znaczy.
Zabiłeś go? Myślałem, że go zabiłeś.
No, już go zabiłem, tak. Już jest okej. Coś we mnie uderzyło dosyć mocno. A to ten helikopter.
Pewnie ten.
Helikopter, helikopter.
On się jakoś tam nazywał, ale nie pamiętam jak.
No, było coś tam, jak mnie zabił, to była podana nazwa.
Aha, no nie spojrzałem, wiesz.
Teraz trzeba uważać, on tu gdzieś frunie, słyszę go od prawej. O, już tutaj we mnie napiera. Także, ach, kurde, musiałem się tu szybko przedostać.
No.
A to zdrowie też, kurde. <clears throat>
No już blisko końca jesteśmy, nie? Powoli.
Tak.
No. Ciągle mi się amunicja kończy.
Działko jest przed nami. Ty, to działko też ten... Nawet nam pomaga trochę.
No zabija też wszystko, co się rusza, nie?
No. Idziesz do mnie.
Co?
No idziesz do mnie tutaj, czy nie? Co we mnie teraz naparza? Cholera jasna.
Czekaj. Ja tu z soldierami się ten...
To chyba od... Aj, wieżyczka.
Dobra.
Coś na mnie idzie.
No tu jesteś.
Dobra, w takim bądź razie idę tutaj w... do ciebie. Gdzie ty tu jesteś?
No ja tam byłem, gdzie, gdzie padłeś przed chwilą.
No. No widzę już wieżyczka, jesteś tu w pobliżu. Tylko zgarniam to, co jest. Co, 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 co? Ten helikopter pewnie na inny teraz.
Dobra, już bliziutko jesteś.
Tak?
No.
O. Technopolip.
No, Technopolip. A, Technopolip, no. Dobra, już mam ten, rakietnicę.
Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. O, do ciebie tutaj. O.
No, zacznij naparzać w niego.
Okej, zmienimy tutaj na rakietnicę.
Czekaj, czekaj, aż on stanie, bo tak nie ma sensu. O, teraz. Dobra, załatw.
Dobra, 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 dobra.
Dobra, reszta H P. Nie, z tego nie masz co, to mu nie zabiera życia.
No schodzi mu życie.
Dobra, załatwiłem go.
Mamy tutaj jeszcze napis.
No już koniec odcinka będzie zaraz, nie?
Zbawienie. Zdrowie plus dwa.
No.
Ale jak będzie po prostu, wiesz, do następnej planszy przekierowanie, to wtedy zakończymy.
Hmm.
A zniszczyliśmy, to jest najważniejsze. O, w ostatnim odcinku właśnie nie było widać tych napisów, wiesz?
No nie wiem.
Nie wiem, właśnie też, no jakoś mi się dziwnie.
Teraz do tej wielkiej piramidy się ogólnie skierujemy. I tam już teraz będzie przyjemniejsza walka, nie?
A, tutaj chyba walczyliśmy, tak mi się wydaje, pamiętasz?
A nie wiem, mniejsza z tym.
Tam, jak, jak próbowaliśmy tam na jakimś serwerze.
Dobra, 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 nie spoileruj.
<laughs> No, dobra.
Ktoś będzie oglądał, to po co ma... O, jest. Koniec.
Kochani, dzięki wam wszystkim za oglądanie, to był, to teraz będzie pod stalową chmurą kolejna plansza. I to by było na tyle. Ze mną był dzisiaj Nitrus i na razie.
Na razie, cześć.
Trzymajcie się, cześć.